Nie, odrzucona. Następna.
Jestem następna, przepuśćcie mnie!
A? Kim ona jest?
Jestem gotowa. Poznajcie nową lalkę Squid Game.
Jest okropna.
Odrzucona.
Odrzucona.
Co? Nie! Dostanę tę robotę! <laughs> Dlaczego zawsze mnie odrzucają? He? Fuj, ale straszne zęby. Znajdźmy coś w mojej skrzyni piękna. Nareszcie otworzę ją po raz pierwszy. Wow, ale fajna szczoteczka do zębów. Tak! Ten gadżet wyczyści moje straszne zęby i sprawi, że będą śnieżno-białe. Ale nie mogę trzymać jej w ustach zbyt długo, w przeciwnym razie zostanie tam na zawsze. Dodajmy trochę pasty wybielającej, wkładamy to do buzi i klik! Ojej, moje zęby prawie eksplodowały. Fajny smak. <laughs> Jakie lśniące zęby, super. Pryszcz, nie zepsujesz mi zwycięstwa. Co mogę zrobić? Proszę, pomóż mi, pudełeczko, błagam cię. Aha, plastry na trądzik. Wszystkie pryszcze zostaną zgładzone na zawsze. <laughs> Te plastry sprawią, że znikną. Moja twarz będzie świeża i czysta, tak! Przykleję jeden plaster na tego pryszcza, a teraz na tego. Wow, nieźle. I ostatni na deser. Świetnie. A teraz czekamy. W międzyczasie powyciskam ten nos. Fuj, obrzydliwe. Sprawdźmy rezultaty. O, jestem taka zdenerwowana. Ostrożnie, fuj. Zniknęły? Zniknęły? Nie mam pryszczy, tak! O matko, włosy zaatakowały moje piękne ręce. Muszę znaleźć rozwiązanie. Musi tu być numer do fryzjera mojego psa. Co to? Ten depilator pomoże. Wystarczy potrzeć ręce i wszystkie włosy zostaną szybko usunięte. Moja skóra będzie miękka jak u dziecka. Okej, czas wszystko zetrzeć. O nie, głupie włosy. To działa, ale potrzebuję szybszego rozwiązania. Tak. <laughs> Lepiej użyję kremu do depilacji. Rozwiążę mój problem. <laughs> Wycisnę krem na ręce, potem wetrę tyle, żeby stały się białe. Ładnie pachnie. O, psik! Głupia alergia. Zobaczmy rezultat. Teraz powinno zadziałać. Moje ręce są takie gładkie. Co? Mam całe brwi w kremie. Muszę go wytrzeć. O nie, jestem potworem. O, obrzydliwe. Gdzie moje piękne brwi? Muszę je przewrócić. Wow, mój nowy szablon do brwi. Ten gadżet pomoże mi narysować nowe brwi. Lepsze niż u innych lalek. Lepiej nie pomylić ich z okularami, bo wtedy będziecie mieć oczy pandy. <laughs> Nałożę szablon na brwi i namaluję je kredką. Cóż, mam nadzieję, że nie przesadziłam. Ojej, wow, to narzędzie naprawdę działa. <laughs> Fuj, obrzydliwe wąsy. Muszę coś z nimi zrobić.
O, wow, paski do depilacji. Usuną wszystkie wąsy spod nosa i będę mogła swobodnie oddychać. Mam nadzieję, że to przyjemniejsze niż depilacja pach. Otworzę je. Super. I przykleję na wąsy. Ekstra. <laughs> Gilgocze. Okej, czas je oderwać. Ale boli! Jestem czerwona jak krab. Ojejku, co robić, co robić? Uspokój się i pomyśl. Spokojnie. Oczywiście, skrzynia piękna. Okej, czego mogę użyć tym razem? No nie, maszyna do maseczek. Mogę stworzyć własną maseczkę. Zaczerwienienie zniknie. Super. Do tego narzędzia można włożyć różne składniki, ale nie można mieszać wszystkiego. W przeciwnym razie będzie brzydko pachnieć. Zróbmy kolagenową maskę o zapachu mango. Najpierw kawałek mango. Pyszne. Wkładamy do środka, dodajemy jedną kapsułkę kolagenu i wciskamy start. Wow, maseczka jest prawie gotowa. Ostrożnie wyjmujemy maseczkę i nakładamy na twarz. Taka miękka i pyszna. Czas ją zdjąć. Wow, nie wierzę własnym oczom, ale gładka. Makijaż. Moja silikonowa szczoteczka pomoże. Usunie naskórek z twarzy. <laughs> Mogę wyczyścić buty tą szczotką. Chyba znowu wdepnęłam w gumę. Obrzydliwe. Nakładam krem na szczotkę, potem delikatnie wcieram w twarz. Takie proste. O, jak masażer. Co za relaks. To było na mojej twarzy? Fuj, obrzydliwe. Teraz moja skóra jest gotowa na makijaż. Tak, wezmę bronzer i pędzel. O nie, fuj, jest bardzo brudny. Ale mam świetny pomysł. Wow, elektryczna szczotka do pędzli. Wyczyści wszystkie brudne pędzle, super. Ciekawe, czy można nią czyścić uszy. <laughs> Najpierw wkładam pędzel do dyszy. Nieźle. Teraz mocuję do szczotki. Zanurzam szczotkę w wodzie i... Nie tak szybko! Patrzcie, pędzel myje się na naszych oczach. Super! <laughs> Okej, sprawdźmy rezultaty. Wow, czysty i suchy. Wspaniale! Super, wyczyściłam wszystkie pędzle. Dzięki Bogu za TikToka. Teraz mogę zacząć makijaż. Wow, pędzel jest taki miękki. Czas postawić na luksusowy wygląd, a teraz magnetyczne rzęsy. <laughs> Najpierw nakładam klej. Lepiej, żeby nie trzęsły mi się ręce. Idealnie. Teraz przyczepiam rzęsy do kleju. Super. <laughs> Wow, jestem taka ładna. <laughs> Ale oczy muszą być jaśniejsze. Nie to, nie to. Tak, mogę użyć tych naklejek. Będą dobrze pasować i sprawią, że będę wyglądać jak bogini. Uważajcie, drogie panie, nowa dziewczyna o pięknych oczach jest w mieście. Tak. Wybieram różowe naklejki i naklejam na oczy. Wow, jestem niesamowita. Moje oczy wyglądają lepiej bez okularów. Okej, czas na obiad. Ojej, są takie obrzydliwe. Usta, wiem, wypróbuję powiększacza do ust. Powiększy moje wargi i sprawi, że będą przypominać wisienki. Ciekawe, czy ten gadżet smakuje podobnie, bo teraz mogłabym zjeść konia z kopytami. Teraz trzeba je przygotować na makijaż. Tak, spróbujmy. Zobaczmy, jak to wygląda. Super. <laughs> Poczekam kilka minut.
Wow, są większe, ale dodajmy trochę koloru. Ta szminka jest pyszna. Jestem piękna jak Marilyn Monroe. Super, ale potrzebuję trochę blasku. Zobaczmy, co zostało w mojej skrzyneczce. Aha, lizak do makijażu. Ten gadżet sprawia, że twarz wygląda świeżo i błyszcząco. Mieszasz składniki w tej kulce samodzielnie, potem zamrażasz ją i masz gotowy lizak. Ale nie jedz go. <laughs> Najpierw wkładam do środka brokat. Wow, to deszcz brokatu! Halleluja! <laughs> Teraz trochę wody i zamykamy piłkę. I ostatni detal. Kijek. Wow, wygląda lepiej. <laughs> Zrobię dwa na później. Tak, nieźle. Prawie gotowe. Włożę je do zamrażarki. Brrr, ale zimno. Mroźnych snów, koledzy. Trochę poczekamy. Hej, wróciłam. Mam nadzieję, że się zmroziliście. <laughs> Ojej, są zimne jak śnieg. Okej, sprawdźmy rezultaty. Wow, mój lizak do makijażu jest gotowy. Dodajmy trochę brokatu na policzki, ale ładnie. <laughs> Wow, moja twarz błyszczy. Patrzcie na te złote policzki, super. Moje oczy wyglądają stylowo, tak. O nie, muszę coś zrobić z włosami. Mam do tego idealny gadżet. Mój stylizator. Wrum, wrum, wrum. Nie, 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 puszczaj moje włosy! Stylizator pożera mi włosy! A proszę, proszę, zejdź ze mnie! Nie, co ja teraz zrobię? Dawaj to! Założę je z powrotem. O nie, to nie działa! Okej, może to zadziała. Ups, uwaga na spadające włosy. Czuję, że świetnie mi poszło. Co? Jest jeszcze gorzej. Co teraz? O nie! Kto tam? Nikt nie może zobaczyć mnie w tym stanie. Tak?
Bla, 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 bla.
Okej, dziękuję.
A? O nie! Moje włosy! Dzwońcie na policję!
Dziękuję. To zadziała. Wow, ale ładnie.
Ej, oddawaj!
Przepraszam, nie potrzebuję ulotek. Dziwak. Zaplotę włosy. Tak. Tego mi trzeba. Wow, mój różowy zaplatacz do włosów. Szybko zrobi fajne kosmyki. Szybciej niż powiem Squid Game. <laughs> Zaczepiam włosy na igłę, teraz wkładam je do zaplątacza. Ostrożnie wyjmuję włosy i włączam urządzenie. Wow, ale szybko działa. O matko, niesamowite. Wow, to działa! Teraz trochę je rozciągnę i gotowe. Idealnie. <laughs> Zobaczmy, co dalej. Co my tu mamy?
Wow, stylizator z kryształkami. Nakłada kryształki na włosy jak zszywacz do papieru, ale uważaj, żeby nie przyciąć sobie palców. <laughs> Wow, moje włosy będą lśniły niczym gwiazdy na niebie, albo jak strój Lady Gagi. Nałóżmy kryształki na włosy. Wow, super, tak. O, jakie błyszczące, bardzo mi się podoba. Wow, jestem taka piękna. <laughs> Jestem gotowa na casting. Ojej, kolczyki. Co robić? Mam pomysł. Czas na kolczyki popit. Tak, wezmę popit i wypełnię 3 otwory klejem. Wygląda jak miód, ale lepiej tego nie jeść. <laughs> Teraz wleję klej do 2 innych otworów. Super! Gotowe! Wyjmuję kolczyki z popit i przypinam do uszu. Teraz drugi. Super! O, wow, ale piękne! Głupia soczewka, nienawidzę cię. Chodź tutaj, wyłaź! O tak, nareszcie. Aha, mam cię. Chodź no tutaj. O, nie mogę się doczekać. Wow, jestem idealna. Moje oczy wyglądają kosmicznie. O, jestem taka podekscytowana. Co powiecie teraz, sędziowie? A co wy o mnie myślicie? Napiszcie w komentarzach. <laughs> Więc co z tą pracą?
Ej, szefie, patrz!
Znaleźliśmy nową lalkę Squid Game!
Szybciej! Stop! Nie ruszajcie się!
Czerwone światło. Kto się poruszy, co złego to nie ja. <laughs>
Nie siadaj mi na nosie, nie siadaj mi na nosie! <laughs> Obrzydliwe sio-sio! No nie, poruszyłem się!
Mam cię. Wyeliminowany.
Czy ktoś chce ciasteczko?
Masz jeszcze?
Więcej? Jasne.
Takie zrobiłaś?
Serio?
Fuj, ohydne!
Działaj, ty durny kompie! Ciągle się zawiesza!
Najlepszego!
Życzenie!
Co to jest? To nowy komputer!
Baw się dobrze!
Co to?
Aktywowano.
Co mam z tobą zrobić?
Laptop dla ciebie do grania z bratem.
Nowy laptop? Dla niej? Jestem głodny.
To jest smaczniejsze.
Posprzątaj to. Podoba ci się twój laptop?
Czysto.
Wykryto śmieci.
O. A?
Co oni grają?
O. Ocalona.
Mam nadzieję... Archie!
To twoja wina, doigrałaś się. Aha. <laughs> Zabawmy się. <laughs>
Smakołyki! Wow!
Co? Co? Czemu? No, o.
Chcę z tobą zagrać. Zagraj ze mną. <laughs>
Czego ode mnie chcesz? <gasps> Koniec gry?
Chcę z tobą zagrać.
Nie!
Koniec gry?
Jak to zrobiłaś? Byłaś! Już! Nie mów jej! Nie mów jej! Masz!
Zagrajmy!
No. To trzeba wrzucić.
Muszę zatankować. Potrzebuję więcej. Tego szukam. <laughs> O, to za mało. <laughs> Tak.
Co się stało?
Gdzie znajdę słomki? Nie, tak lepiej.
Serio to wypiła?
Wiesz, czy... To ty...
Przestań grać na komputerze, pobaw się z siostrą.
Nie.
O!
Serio? Nie!
Pomogę ci.
O, dzięki! O, dzięki! O. Zagrajmy!
Lecimy!
Wygrałam! O, wygrywamy! Wygrywamy!
Hej, Archie!
A?
Nic.
A? Jeszcze raz.
Przegrałeś!
Nie martw się, pomogę.
Co to jest?
<laughs> Głupio wam teraz? Yeah!
Gratulacje!
<laughs> Dziękuję, piątka!
O, mogę trochę?
Jasne.
Dalej, później się!
Ups.
Bawicie się razem? O, synku, zasłużyłeś na to!
Dzięki, mamo!
Ha. Uuu. Nie, może, nie, okej. Spróbujmy tego. Usta muszą być idealne. I na koniec ciuchy mojej siostry. Hej! Wow! Mam teraz idealną siostrę. O, ale jestem zmęczona. Robocie!
Tak, siostro.
Możesz mi pomóc?
Ale to stoi tuż obok.
Proszę.
Nie mogę rozmazać szminki. Robocie, przyniesiesz mi słomkę? Dzięki. Och, robocie, podaj chipsy. Przynieś czekoladę. Hej, robocie, podaj więcej słodyczy. Robocie, więcej przekąsek. Hej, jeszcze więcej. Hej, robocie! Hej. Mogę jeszcze trochę chipsów? Proszę, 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 proszę. Dzięki.
Aha. Zdrówko.
O matko, muszę posprzątać. Niezły to bałagan. Pomożesz mi?
Już się robi. Sprzątam, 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 sprzątam.
Ach, wreszcie obejrzę telewizję. <laughs> Hej!
Muszę wszystko posprzątać. Muszę wszystko posprzątać.
Mam jeszcze jednego.
Śmieci.
Przynajmniej mam swój pamiętnik.
Drogi pamiętniczku, ten chłopak bardzo o.
Sama posprzątam. Nie masz żadnych rozrywek?
Rozrywek?
Co ona robi? Okej, wystarczy, robocie.
Szybciej? Dobra.
Wyzywam cię na pojedynek.
Co tu się dzieje?
Cześć, babciu.
Och, Nora, takie miłe z ciebie dziecko.
Cześć, babciu.
Lizzie, posprzątaj ten bałagan, który zrobiłaś.
Restart systemu.
Co to za hałas?
Przyniosę mopa, ty tu zostań.
Cześć, babciu.
Babciu! Babciu! Co się stało?
Głowa twojej siostry się obraca.
Nie! Masz tu okulary. Wszystko w porządku. Jesteś zmęczona. Dobranoc, robo siostro. Ale to głośne! Co za miłe, spokojne chrapanie. To będzie długa noc.